Generator Frajdy.
Idziemy do Poznania. Idziemy do domu, bo nie wziąłem portfela. Fajny jest ten park. Już tak blisko do niego jest śmiesznie.
A czy...
Śmieszne rzeczy, na przykład dzieci, które się bawią. Bawią się.
Patrz, cenowy raj.
Salpati. Jas! Jas!
Kupmy takie chujowe klocki Lego.
No nie wiem. To ja.
Że kupujesz takiego drania?
Wróciłem z Poznania. Wielkopolanie. Jak na ludzi, którzy jesteście słabi z tego, że nie dajecie się ruchać w dupę łatwo, to Chińczyki was strasznie ruchają w dupę. Strasznie drogo. Najdroższe Chińczyki, jakie widziałem. U mnie w Toruniu kupisz dużo belotów tanio, złotówki. A w Poznaniu wiecie, jak trudno było coś znaleźć. Co nie zmienia faktu, że znalazłem kilka fajnych rzeczy. Będzie zabawnie, śmiesznie, dużo, dużo rzeczy. Tematycznie ten odcinek byłby, jakbym miał go tematycznie nazwać, to byłby klocki, zabawka, bloki. Klocki, zabawki, bloki. Mamy, z moich obserwacji wynika, że w Poznaniu bardzo lubią Minecrafta. Taka fajna gra, chodzisz sobie, stawiasz klocki. Dużo, dużo dzieci w Poznaniu musi grać w Minecrafta, ponieważ jest to bardzo popularny temat w Chińczykach. Pierwszy przedmiot. Super karty. Kosztowały mnie 2,50. To odkleję. Kurwa, no zawsze zostaje trochę. Przepraszam. Fajne karty kolekcjonerskie z Minecrafta. Nie wiem, taki może Hearthstone dla debili, czyli Hearthstone. To jest sławna postać z Minecrafta, Chef Master i Chef Master Junior. Nie znam. Jak ktoś umie tłumaczyć języki, to tu ma język. Fajna rzecz z tyłu. W świecie odciętym od reszty świata najlepsza szkoła walki, Akademia Walki, edukuje zajebistych młodych walczycieli do ich pełnego potencjału. Jednakże mało wiedzą, ale będzie się działo. No, licencjonowany produkt to chyba nie jest. O mój Boże.
Oto rewers. Kurwa, muszę jakąś lampę kupić, ja pierdolę. To zobaczymy. Pierwsza karta. Człowiek wilk. Atak 4490. Halibabad. Habilidad 48320. To jest dobry habilidad. Jeśli chcecie zrobić sobie set, który się opiera na habilidadzie, to jest bardzo dobra karta. Okej. Człowiek brudas. W sensie brudny, bo w błocie. Nie, że rasistowski. Dużo ataku i jeszcze więcej habilidadu. To jest karta, którą powinniście wybrać do swojego setu habilidadowego. Człowiek Szwed. Szwed? Człowiek flaga Islandii. Świetny habilidad i przybija super piąteczki. Zastanawiam się, skąd wzięli te arty, bo to są ogólnie jakieś skiny, więc możliwe, że oni po prostu podpierdolili skiny z jakichś youtuberów. O, nowe. Korpo owca. Ona ma chyba najbardziej dojebany habilidad ze wszystkich. Nie, przepraszam. Najbardziej dojebany habilidad ma człowiek brudek. Korpo owca promuje pokój na świecie. Ten to nie wiem. Czy to jest wiewiórka? Czy to jest jakiś wilkołak? Super piąteczki, wiadomo. Ta ma dojebany habilidad. Czym jest w ogóle habilidad? Zaraz będę musiał poszukać. Czekaj. To jest po hiszpańsku. No, to... Semestr hiszpańskiego w dupsko. Umiejętność bądź zarządzanie. Umiejętność zarządzania, więc zaskakująco człowiek brudek ma większą umiejętność zarządzania niż korpa owca. To jest takie, myślę, że to jest taki komentarz pracowników nad wyższością prac niebieskiego kołnierzyka nad pracami nad białym kołnierzykiem. Po wiewiórko coś tam mamy... O kurwa. Gepard? Człowiek ziarno? On idzie tutaj przez pszenicę, przez jakieś pola żyta, więc mi się wydaje, że on jest jakimś żytnim elementalem. Tak powiem sobie, nazwę go Żyd. Habilidat może słaby, ale lepa na ryja nieziemska. I ostatnia karta. Ten z Gorillas. Dobra. <laughs> Ogólnie patrzę na numery, tutaj widzę 849, 838. Czy to może oznaczać, że jest ich już ponad 800? To bardzo dużo. Więc może oni po prostu wchodzą na jakąś stronę ze skinami do Minecrafta, robią te rendery, wklejają na tą kartę i tyle. Fajnie. Jak dziecko lubi Minecrafta, myślę, że się popatrzyło, pobawiło się, powiedziało: oto mój ulubiony youtuber, który krzyczy KURWA diaksy!
Uff. Okej. Minicraft pozostaje bardzo popularnym tematem w dalszej części naszego filmiku, ponieważ udało mi się zdobyć to. Blok Świat. Minifigurki. W tym opakowaniu ekskluzywnie Gargamel. Od 6 do 12 lat. <clears throat> Ja bym żadnemu dziecku w tym przedziale wiekowym nie dał takiego czegoś ze względu na koszmary. Ekoprodukt bez glutenu. Nie ma także GMO. Dla dzieci nie ma GMO. Są też karty. Super, może ten sam zestaw. Może będziemy mieli więcej. Edukacyjny i śmieszny. Najlepszy prezent dla dziecka. Cała nowa seria produktów. Dobra, to otwieramy. Daj mnie tego głąba. Im więcej się z mną bawisz, tym szczęśliwszym się staję. Niestety twoje szczęście, mini blokowaty gargamelku, nie jest moim koncernem. Oj, oj, oj. Co? Co? O kurwa. Dobra, spodziewałem się, że to będzie większe, ale to jest tak rozmiarowo Lego bardzo. To otwieramy i robimy. O ty. Najsolidniejsza część zestawu to jak zawsze plastik, w którym to wszystko siedzi. Okej. Jest jakaś instrukcja? Nie. Są te karty. To może zaczniemy od tych kart najpierw, bo może tam się skrywać jakaś tajemnica lasu, elementarnie potrzebna do stworzenia naszego superziomka. Karty. Człowiek mój pierwszy raz w Paincie. Szkielet z zajebiście szczegółową klatą. Pan. Czarny pan. Niestety nie było instrukcji, więc musimy sobie poradzić bez. Może damy radę, może nie. Okej, jest pickaxe. <laughs> Diaksy. Czy są diaksy? To nie są diaksy, to są rubiny. Znam się na dżemach, widziałem Stevena Universa. Okej. O mój Boże. Boję się, że to zniszczę. Okej, kolejna nóżka. Pierwszy raz widzę taki armor. W ogóle jak ktoś to jest taki prześwitujący, to jest chyba duch bardziej. Oto duch gówna. Nawiedzać ciebie za kupowanie gówna. Łapkę. Wchodzi. Weszło. Tu bez problemu. I oto głowa. Biją mnie w szkole. Damy mu Aksa z diaksa, hehe, przeróbka piosenki plus 18. Super. No i co? Ogólnie, dobra, szczerze, nawet nie jest taki, nie było takie złe do złożenia. Kolory są pojebane, popierdolone. W ogóle wiesz, tu ręka wchodzi, co ma być? Ale sam plastik nie był taki zły. Taki poziomem Kobi, myślę. Więc teraz tutaj możemy mu położyć kilka rubinków, żeby sobie mu pomajnować. Dam mu jeszcze tu kolega. Niesymetrycznie, ale niesymetryczne to nowe ładne. I tutaj oczywiście logo producenta, który na ten pomysł genialny wpadł. Dziękujemy Star Mary. Kolega dostaje gwiazdkę.
Gwiazdkę Star Mary. Fizyczną. Tutaj. No, wiadomo, wygląda jak gówno, ale plastik jest spoko. Myślę, że takie dziecko jakby takie coś dostało, powiedzmy tam złotówkę albo 2 złote, to mogło się takim czymś pobawić. Mógłby być ładniejszy, ale nie można mieć wszystkiego. Nie każdy urodził się piękny. Oddalam się od tematów około minecraftowych na rzecz także klocków. Ciekawostka. Lego ma taką politykę, że nie przedstawia w swoich zestawach wojny, ponieważ nie chcą, żeby dzieci myślały, że wojna to zabawa. To tak długo się trzyma, o ile nie chodzi o Gwiezdne Wojny. Ale prawdziwej wojny nie ma. Ale naszych przyjaciół ze wschodu to nigdy nie powstrzymuje. Pamiętacie, jak ostatnio było głośno o tym teście rakietowym w Korei Północnej? Tu macie rendycję artysty. Oto nasz wesoły człowiek, dożywiony i z dostępem do internetu oczywiście. A tutaj połowa naszej armii. Przepraszam za żarty z Korei Północnej, ale taki łatwy target. Chleb. Jest instrukcja, więc to już lepiej niż nasz kolega bity w szkole. Okej, może najpierw ten nasz pułkownik. O, to są kolory, w jakich powinna być figurka. Patrzcie i słuchajcie, Star Mary. Oczywiście też rozpierdolone na kawałki zupełne, ale taki urok. To jest taki ścisk, że nie wiem, czy to się będzie ruszać potem. No cóż, może nasz pułkownik ma kija w dupie. Tak jak jego zresztą kraj. Białe rękawiczki, żeby nie musiał dotykać brudu. Oto twarz człowieka bombardującego południowo-koreańską wieś. Wasze krzyki sprawiają, że staje się mocniejszy. Głowa na pal. Super. Drogi Kim Jong-chan, mianuję cię kawałkiem gówna. Nie no, figurka nawet wygląda spoko. Czy wiadomo, że ten ryj jest bardzo nie Lego, ale to... Te detale całkiem niezłe. Nawet farba jest zaaplikowana w miejscach, w których powinna. Nie jest tak źle. Przypominam, jak wyglądała ostatnia figurka. W sumie ustań sobie, kolega, porozmawiajcie sobie. Zaraz do pana wrócimy. Czas na główne danie. Czy powinienem to najpierw posortować, czy lecimy? Nie no, sortowanie jest dla ludzi słabej woli. Alufelgi muszą być. Ok. Póki co wszystko się trzyma. Coraz bardziej mnie zaskakują. Pamiętam, kiedyś kupowało się takie podróby Lego, to one były strasznie trudne do złożenia i gówniane zupełnie. Jedyne co tam było dobre to Kobi. A teraz nawet takie gówno z Chińczyka za 2 złote potrafi zaskoczyć. Instrukcja nawet przejrzysta. Nie mam problemu. Póki co zestaw się nadaje ok dla dziecka. No może oprócz tematyki. Tutaj szybka. Przeciwpancerna oczywiście. Fajne użycie w ogóle megafonu. Tu dokładamy kołeczek. Tutaj dokładamy silnik rakietowy. Wbijamy pal. I już możemy straszyć Amerykę. W tej chwili znajduje się już pewnie na jakiejś liście FBI. Została nam część jedna. Za co plus. Na pewno jej użyję. No. Oto nasz zestaw.
Dream Team. Fajne. Takie do złożenia.
To jest czadowe.